Kolej wąskotorowa stanowiła niegdyś ważną część transportu przemysłowego na Górnym Śląsku. Jej początków szukać musimy w roku 1851, kiedy to pierwszą koncesję na budowę publicznej kolei wąskotorowej otrzymało Towarzystwo Kolei Górnośląskich. Kolej ta miała służyć przede wszystkim do komunikacji pomiędzy rozwijającymi się wówczas prężnie zakładami przemysłowymi na Śląsku oraz pełnić funkcję dowozową do kolei normalnotorowej. Jednakże z biegiem czasu kolej wąskotorowa stała się samowystarczalna. Przewoziła towary wprost od ich nadawcy bezpośrednio do odbiorcy, a funkcja dowozowa stała się funkcją znikomą, czysto iluzoryczną. Pierwsze odcinki o rozstawie szyn 30 cali pruskich, znanych do dzisiaj jako rozstaw 785 mm, wybudowano już w roku 1851 w rejonie Maciejkowic. W latach późniejszych powstały dwie główne linie łączące Tarnowskie Góry z Wirkiem oraz Karb poprzez Rozbark z Janowem. W roku 1857 całkowita linia kolei wąskotorowej wynosiła już 113 km, a jedną z wybudowanych wówczas linii, łączącą Bytom z Miasteczkiem Śląskim, możemy poruszać się do dzisiaj. Dynamiczny rozwój kolei wąskotorowej na Górnym Śląsku wymuszał także budowę obiektów służących remontom i modernizacji posiadanego taboru. Stąd też w roku 1898 zapadła decyzja o budowie warsztatów naprawczych kolei wąskotorowej w Bytomiu. Imponujący obiekt zawierał w swoim wnętrzu m.in. potężną halę na 25 wagonów, kuźnię z 14 piecami kowalskimi, odlewnię i wiele innych mniejszych pomieszczeń. W usytuowanym tuż obok budynku biurowym znalazła swoje miejsce administracja oraz zarząd spółki. Kompleks w Bytomiu zyskał bardzo atrakcyjny wygląd. Użyta do budowy czerwona cegła nadała mu niepowtarzalny charakter, a liczne przeszklenia dodatkowo upiększyły to miejsce. W roku 1912 miała miejsce kolejna rozbudowa i modernizacja. W miejsce oświetlenia gazowego wprowadzono elektryczne, pojawiło się ogrzewanie parowe czy liczne urządzenia pneumatyczne. W tamtej chwili, u szczytu świetności górnośląskich kolei wąskotorowych, bytomskie warsztaty były największymi i najnowocześniejszymi w Europie. W szczytowym okresie zatrudniały prawie 500 osób. Po zakończeniu II wojny światowej warsztaty przeszły w zarząd kierownictwa wąskotorowych kolei w Katowicach. Działalność zakładu przywrócono we wrześniu 1945 roku i trwała ona z różnymi skutkami do końca lat 80., przy czym ostatnią lokomotywę parową wyremontowano tutaj w roku 79. W październiku 2001 roku wygaszono całkowicie wszystkie linie wąskotorowe w Bytomiu. Rok później majątek kolejowy przekazano w ręce Stowarzyszenia Miłośników Kolei.
Dzisiaj w zapomnianych pomieszczeniach dawnych warsztatów kolei wąskotorowej w Bytomiu do głosu wraca natura, zamieniając to piękne miejsce w las. Myliłby się jednak ten, kto myślałby, iż karty kolei wąskotorowej w Bytomiu zostały już zapisane. Tak nie jest, a opowie nam o tym Mariusz Senderowski ze Stowarzyszenia Miłośników Kolei Wąskotorowej.
Znajdujemy się w warsztatach Górnośląskich Kolei Wąskotorowych w Bytomiu Rozbarku. Warsztaty powstały w roku 1898, kiedy to ówczesny właściciel Górnośląskich Kolei Wąskotorowych, Rudolf Pringsheim, postanowił wybudować te obiekty w zastępstwie mniejszych warsztatów, które znajdowały się w Bytomiu w okolicach ulicy Pszczyńskiej. Warsztaty te kilkakrotnie przechodziły przebudowę, między innymi w latach 1912, w roku 1940. To był taki ewenement na skalę właściwie całej współczesnej Polski, można powiedzieć, ponieważ tutaj odbywały się naprawy całego taboru, łącznie z parowozami. Parowozy na ogół naprawiane były w specjalistycznych firmach. Warsztaty na Rozbarku można było zaliczyć takiej właśnie specjalistycznej firmy, gdzie wykonywano naprawy kotłów przede wszystkim parowozowych. Z czasem były też to naprawy lokomotyw spalinowych, wagonów, urządzeń różnych. Także zakres tutaj był naprawdę olbrzymi. Gdy w roku 2002 członkowie naszego stowarzyszenia, wtedy to jeszcze nie było stowarzyszenie, byliśmy taką luźną grupą miłośników kolei, postanowiliśmy uratować Górnośląskie Koleje Wąskotorowe, a właściwie to, co z nich zostało, bo została właściwie tylko linia z Bytomia do Miasteczka Śląskiego i kawałek w okolicach Rud Raciborskich. Uważaliśmy, że warsztaty na Rozbarku są integralną częścią tego całego systemu. Tutaj w każdy kąt właściwie tych warsztatów pokazywał tą historię tej kolei. I chcieliśmy, żeby oprócz tej linii z Bytomia Głównego do miasteczka zostały też te warsztaty. Przez pierwsze kilka lat wolontariusze naszego stowarzyszenia, bo nasze stowarzyszenie powstało w roku 2003, prowadziły ochronę tego obiektu, pilnowaliśmy tego, goniliśmy złodziei, bo naprawdę tutaj wtedy kradzieże były na masową skalę. Niestety ówczesny właściciel, czyli Polskie Koleje Państwowe, stwierdziły, że nie wszystko jest potrzebne i dużą część maszyn, urządzeń, narzędzi po prostu postanowiła wydać to, sprzedać na złom. W 2002 roku, gdy tu weszliśmy, tu wszystko wyglądało tak, jakby dosłownie tydzień temu stąd wyszli pracownicy. Stały jakieś kubki z kawą, narzędzia leżały na swoich miejscach, frezy z różnych tokarek, wszystko było na swoim miejscu. Niestety syndyk masy upadłościowej dużą tą część, jak wspomniałem wcześniej, wywiózł na złom. No i niestety wygląda to jak w tej chwili, jak wygląda. Kilka lat temu warsztaty zostały przejęte przez miasto Bytom. PKP przekazało miastu Bytom kilka urządzeń.
W sumie wszystkie są ciekawe, są tu urządzenia przede wszystkim z lat 40. XX wieku, produkcji niemieckiej. Jak widzimy tutaj mamy też jeszcze suwnice, niestety już niedziałające, ponieważ złodzieje, którzy kiedyś tutaj weszli do środka, pokradli całą instalację elektryczną. Natomiast ręcznie te suwnice dalej można przesuwać. Są suwnice biegnące na słupach, również tak zwane przesuwnice, czyli obiekty, urządzenia, którymi można wagony przestawić z toru na tor. Widzimy tutaj kilka różnych wagonów. To są wagony produkcji rumuńskiej, którymi przewożono pasażerów na linii z Gliwic Rynku do Rud Raciborskich. Tu jest taka ciekawostka, ten wagon nie stoi na swoich wózkach, na swoich kołach, tylko na takich jakby dodatkowych wózkach. Te wózki też są bardzo ciekawe, ponieważ jest to pozostałość takich urządzeń, którymi przewożono wagony normalnotorowe, tak zwane rollboki. To są wózki z początku XX wieku. I te urządzenia wykorzystywano na linii właśnie rudzkiej, czyli w okolicach Raciborza, do Rud Raciborskich i do Gliwic wożono wagony normalnotorowe. W innych halach mamy takie urządzenia jak młoty kowalskie, elektryczne, prasy i tak dalej, i tak dalej. Miasto Bytom w zeszłym roku ogłosiło przetarg na adaptację tych pomieszczeń. Niestety okazało się, że najniższa oferta przekracza dwukrotnie możliwości finansowe Bytomia. Powinien to obiekt mieć przeznaczenie jakieś kulturalne, ale też uważamy, że przynajmniej jedna część, jedna hala powinna zostać przeznaczona na cele kolejowe, ponieważ nasza siedziba w Bytomiu Karbiu jest bardzo mała. Mamy tam bardzo małą lokomotywownię, a wszystkie naprawy taboru, czyli lokomotyw, wagonów i różnych urządzeń przeprowadzamy właśnie w tej lokomotywowni. Jest to bardzo małe, mówiłem, bardzo mała przestrzeń i nie wszystko nam się tam mieści. Nawet wagony, które tutaj udało nam się z Rozbarku ściągnąć na Karb, żeby nam służyły, też właściwie stoją cały, cały czas pod gołym niebem. Niestety, no, pory roku są różne i niestety wpływ atmosferyczny na te wagony jest taki dosyć destrukcyjny. Gdy w 2002 roku, jak wspomniałem wcześniej, grupą zapaleńców postanowiliśmy uratować tę kolej wąskotorową, wtedy została właściwie już eksploatowana linia z Bytomia do Miasteczka Śląskiego. Tam jeździły pociągi turystyczne, które PKP wprowadziło w roku 1993. Były jeszcze część linii w kierunku Siemianowic. Niestety tam kradzieże były na tyle duże, że samorządy Siemianowic i Chorzowa stwierdziły, że nie będą kolei przejmowane na swoim terenie. Natomiast Bytom, Tarnowskie Góry, Miasteczko Śląskie za naszą namową przejęło majątek kolei, tory i tak dalej. Niestety W 2002 roku już część tej linii była rozkradziona, tory były porozkręcane. Udało nam się to wszystko jakoś połatać. Założyliśmy to stowarzyszenie, w którym działamy do dzisiaj, czyli Stowarzyszenie Górnośląskich Kolei Wąskotorowych i od 2003 roku jesteśmy operatorem, to znaczy zajmujemy się wszystkim, co jest związane z prowadzeniem ruchu pociągów na tej linii z Bytomia przez Tarnowskie Góry do Miasteczka Śląskiego, czyli remontami taboru, lokomotyw, wagonów, remontami torów, budynków. Wszystko, wszystko to jest po prostu mała firma kolejowa prowadzona przez zapaleńców.
W chwili obecnej trwają prace zmierzające do pozyskania dofinansowania na remont i modernizację tego wspaniałego miejsca. Miejmy nadzieję, iż już wkrótce, w przeciągu najbliższych lat będziemy mogli poznać jego nowe, usługowo-rozrywkowe funkcje.